Uzasadnij, że liczba pięć do potęgi szesnastej plus pięć do potęgi siedemnastej plus pięć do potęgi osiemnastej jest podzielna przez trzydzieści jeden. Tutaj musimy pamiętać o tym, że zawsze wtedy, kiedy jakaś jedna liczba jest iloczynem na przykład dwóch innych liczb, to to oznacza, że ta liczba, którą tutaj mamy, będzie podzielna zarówno przez liczbę a w tym przypadku, jak i przez liczbę b. Czyli jeżeli mamy zadania tego typu, w którym musimy uzasadnić, że jakaś liczba jest podzielna przez inną, to bardzo często dane wyrażenie musimy tak przekształcić, aby wyrażenie to przyjęło postać właśnie iloczynu dwóch, na przykład dwóch liczb, czyli tutaj w tym przypadku liczbę trzydzieści jeden i jakiegoś innego wyrażenia. No i tutaj popatrz, że w, tej, w tym wyrażeniu tu najniższym wykładnikiem jest liczba szesnaście, czyli wyrażenie pięć do potęgi szesnastej dodać pięć do potęgi siedemnastej oraz dodać pięć do potęgi osiemnastej możemy zapisać w taki sposób, że czy po prostu będziemy rozpisywać jako iloczyn te dwie liczby. W zasadzie nawet to możemy już teraz zapisać jako iloczyn, bo pięć do potęgi szesnastej to jest dokładnie to samo co pięć razy jeden. Natomiast liczbę pięć do potęgi siedemnastej możemy rozpisać jako iloczyn liczby pięć do potęgi szesnastej oraz liczby pięć. Skąd to się bierze? Bierze to się z praw, jakie rządzą działaniami na potęgach. Otóż jeżeli mnożymy przez siebie liczby o tych samych podstawach, ale różnych wykładnikach, to w rezultacie otrzymujemy potęgę o tej samej podstawie, ale wykładniki musimy do siebie dodać. I tutaj domyślnie jest wykładnik równy jeden, czyli korzystając tutaj z tego wzoru, który zapisałam jako jeden, jako pierwszy, tym niebieskim pisakiem, to wiemy, że ten iloczyn to jest dokładnie to samo, co pięć do potęgi szesnaście plus jeden, czyli pięć do potęgi siedemnastej, czyli dokładnie to samo, co mieliśmy w tej postaci wyjściowej. Teraz ja tutaj to wymażę, bo nie jest to, te zapiski są już na tym etapie nam do niczego niepotrzebne. No i tutaj po znaku dodawania zapiszę pięć do potęgi szesnastej razy pięć. No i na takiej samej zasadzie rozpiszemy sobie jako iloczyn pięć do potęgi osiemnastej. No i tutaj po znaku dodawania zapisujemy pięć do potęgi szesnastej razy pięć do potęgi drugiej. To się równa. Włączymy tutaj wspólny czynnik. Zwróć uwagę, że tutaj wspólnym czynnikiem będzie pięć do potęgi szesnastej, dlatego że w każdym z tych iloczynów znajduje się właśnie pięć do potęgi szesnastej.
Czyli tutaj zapisuję pięć do szesnastej, a w nawiasie zapisuję pozostałe elementy, których nie podkreśliłam na niebiesko. Czyli jeden, dodać pięć i dodać pięć do potęgi drugiej. I teraz rzeczą, którą zrobię, to będzie uproszczenie tej zawartości w nawiasie. Natomiast pięć do potęgi szesnastej przepisuję bez zmian, a w nawiasie otrzymuję pięć plus jeden, czy jeden, czy tam jeden plus pięć, bo to jest dokładnie to samo. No i pięć do potęgi drugiej to jest dwadzieścia pięć. No i na tym etapie muszę zsumować to, co stoi w nawiasie. Tutaj w domyśle jest mnożenie, dlatego tu również zapiszę razy. No i zwróć uwagę, że pięć plus dwadzieścia pięć to jest trzydzieści, no i trzydzieści plus jeden to jest trzydzieści jeden. I otrzymaliśmy tutaj iloczyn liczby trzydzieści jeden oraz pięć do potęgi szesnastej, co oznacza, że całe to wyrażenie tutaj jest podzielne przez trzydzieści jeden.